Czego was nauczyli ci wasi liderzy? Chamstwa po prostu i, i stalinowskiej właśnie jednomyślności.
Stalinowskiej jednomyślności.
To nie za was jest wstyd, bo, bo, bo po prostu jesteście bez szans po prostu. Patrzycie się na tych zawodowych polityków tak zwanych, ja na nich mówię, to są obrotowi politycy. Bo oni co innego mówią, co innego myślą i co innego robią. I na nich patrzycie się i, i tymi metodami myślicie, że osiągniecie sukces. Już jesteście zakłamani, żyjecie fałszem.
Samoobrona, bardzo proszę.
Nie chcemy z panem debatować ani wdawywać się w jakąkolwiek polemikę. Przede wszystkim e, jako e, nasze ugrupowanie namawiamy wyborców, aby poszli dwudziestego piątego września do wyborów i oddali głos. E, bez względu na podziały jakiekolwiek polityczne, bez względu na ugrupowania, chcemy, aby o przyszłości naszego kraju de- decydowało jak najwięcej obywateli. E, I przede wszystkim los kraju zależy od, od, ich, od, jego, od ich pójścia na wybory, przede wszystkim od stwierdzenia, że wy, wyborcy głosują nogami, przede wszystkim żeby poszli do wyborów i oddali głos na, na ugrupowania, które, które uważają za najbardziej słuszne, aby nie kierowały się sondażami, sondaże schowały do kieszeni, a przede wszystkim kierowały się swoimi własnymi jakimiś poglądami i swoim własnym sercem. Dziękuję.
Miałem
Proszę.
w kampanii, mogę, to są reguły, to są reguły przyjęte.
Proszę bardzo.
Wobec tego w kampanii prezydenckiej w przyszłym tygodniu będziecie Państwo wszyscy mogli zobaczyć słynny materiał Wigilia w Samoobronie, który nakręciłem, będąc zaproszony na tą Wigilię trzy lata temu. Zawsze chodzę z aparatem albo z podręczną kamerą. I wiecie, jak Wigilia w Samoobronie wyglądała? Sekundkę. To jest mój czas, dajcie mi powiedzieć. Może was to nie interesować, nie trzeba było przychodzić tutaj, no. Bo to jest żenada. Wigilia w, samoobronie, w Samoobronie w dzień wigilijny wyglądała w ten sposób, że leżał wieprzek, kiełbasy, indyki, woda, prezenty, tylko opłatka nie było. I to będzie wyemitowane w przyszłym tygodniu. I zobaczymy, kto się będzie wstydził. I dlatego się nie dziwię, że taki, taką młodzież ma, bo jesteście ludźmi kompletnie bezideowymi. Partia władzy, przestaliście być partią protestu natychmiast, z dnia na dzień słoma z butów nie wyszła, a staliście się partią władzy. Do tego trzeba dorosnąć. My nigdy nie mówiliśmy, że chcemy władzy. Chcemy dopiero wychować jedno, dwa pokolenia. I to się nam uda, ale to przejdziemy do ligi.
Prawo i Sprawiedliwość.
Ja się krótko wahałem, czy przyłączać się do takiego protestu, ale widzę, że pan korzysta z tego czasu przede wszystkim obrażając poszczególne tutaj reprezentowane ugrupowania, wylewając pomyje i zarzuty, dlatego też teraz chętnie wykorzystam ten czas na, do zaapelowania do wszystkich Polaków do tego, żeby poszli do urn, zagłosowali i ja apeluję osobiście o to, żebyście głosowali na ludzi. Głosujcie nie tylko na partię, ale zastanówcie się, na jakiego kandydata głosujecie, przy kim stawiacie krzyżyk, to naprawdę jest ważne. Nawet w tej ordynacji można wprowadzić swojego posła, swoją konkretną osobę, a nie tylko reprezentantów konkretnych ugrupowań. W tej w kampanii wyborczej toczy się debata pomiędzy dwoma silnymi i różniącymi się wizjami Polski. Wierzę, że war-, uważam, że warto je poznać, warto świadomie dokonać wyboru, warto zastanowić się, co komu bardziej odpowiada, świadomie wybrać program, ale świadomie również wybrać człowieka, który będzie ten program realizował, człowieka, z którym będziecie mogli się Państwo skontaktować i którego nie będziecie się musieli Państwo wstydzić. Dlatego raz jeszcze apeluję o, o pójście do wyborów i bardzo gorąco do tego namawiam.
Tak, rzeczywiście dla, dla PiSu to może idealny kandydat, ten, który w Jedwabnem cztery lata temu wstrzymał Jedwabie, ekshumację. Przepraszam, to jest normalne, normalne. Proszę mi...
Liga Narodowa.
Tak. W Jedwabnem cztery lata temu wstrzymał ekshumację na polecenie rabinów. Efekt jest tego taki, że do dzisiaj Polska i Polacy są opluwani, a ja byłem w Jedwabnem ponad sto razy, wydałem trzy książki, znam przebieg wydarzeń i nie ma zgody na tą relację, którą opublikował Instytut Pamięci Narodowej i wasz e, Lech Kaczyński do tego przyłożył rękę. W tym roku, na wiosnę, e, e, w maju od, e, odsłonił tablicę a, e, po, rzekomo Azerom poległym w, armii, e, w czasie powstania po stronie Armii Krajowej. Tylko że nikt o takich nie słyszał. O, mówił o tym nawet Władysław Bartoszewski czy profesor Kunert. Znakomici historycy o tym nie słyszeli. Natomiast wszyscy wiemy, że trzy, yy, trzy, trzy bataliony w brygadzie Dirlingera yy, azerskie wymordowały na warszawskiej Woli yy, około trzydziestu do pięćdziesięciu tysięcy Polaków.
Panie prezesie, musimy posuwać się do przodu.
Taki, yy, to są, pan to nazywa oszczerstwami? Trzeba się troszeczkę doinformować, douczyć. Widać, mamy in, mieliśmy inne podręczniki do historii i innych rodziców, inne wychowanie z domu. To są oszczerstwa.
Panie prezesie, musimy posuwać się do przodu.
Ja biorę odpowiedzialność za to, za, za słowo, które tutaj yy, wypowiadam.
S L D, proszę.
Szanowni Państwo, zwracam się bezpośrednio do Państwa, ponieważ z tym człowiekiem, który tutaj dzisiaj przyjechał do programu, myślę, że w dużym stopniu przypadkowo, nie mam ochoty naprawdę zamienić ani słowa. Przyłączam się do apelu tutaj przedstawionego przez pozostałe młodzieżówki, przede wszystkim o to, żeby Państwo poszli w najbliższą niedzielę i oddali swój głos. I oczywiście zwracam się do wszystkich tych, którzy mają serce po lewej stronie, żeby oddali ten głos na Sojusz Lewicy Demokratycznej. Nawet do tych, którzy są rozczarowani ostatnimi czterema laty, nawet do tych, którzy są rozczarowani rezygnacją Włodzimierza Cimoszewicza. Zwracam się do Państwa, nie zniechęcajcie się, idźcie na wybory, oddajcie głos na Sojusz Lewicy Demokratycznej. Nasza partia naprawdę zmienia swoje oblicze, odmładza się, czego przykłady są już widoczne. Mamy bardzo dużo młodych kandydatów na listach, również w Małopolsce. Zwracam się zatem z prośbą o to, aby Państwo zagłosowali na naszych młodych kandydatów. Dziękuję bardzo.
Mogę. Mogę już? Państwo nie zabierają specjalnie czas. A propos młodych, może troszeczkę w innym tonie. W Polskiej Partii Narodowej my mamy, jest tylko osiem komitetów, które zarejestrowały się we wszystkich okręgach. I tylko w Polskiej Partii Narodowej z tych czterdziestu jeden okręgach w ponad połowie, w dwudziestu trzech na pierwszych miejscach są ludzie od dwudziestu trzech do dwudziestu dziewięciu lat. Podkreślam, na pierwszych, bo dzisiaj widziałem ogłoszenia w prasie, daruję już jakich ugrupowań. Jest starszy pan, siedemdziesiąt lat, doświadczenie napisane. Obok y, pozycja na liście numer jeden. Obok jest napisane i młodość, tylko że pozycja dwudziesta piąta. Tak, wy, tak was rolują i wy się dajecie na to nabrać. Najwyżej może będziecie, y, możecie będzie nosić teczki za posła.